Każde wielkie kłamstwo jest możliwe tylko dlatego, że ludzie nie chcą uwierzyć, że tak można kłamać. No jak to? To niemożliwe. I dlatego można każdą durnotę wcisnąć ludziom, jeżeli się ją będzie dostatecznie często powtarzało. I to wymyślił, czy opracował Instytut Tavistock, założony w 1926 roku przez MI6, wywiad wojskowy. Jak ogłupiać ludność, żeby robiła to, co my chcemy. I to zrobili, i to bardzo skutecznie. Poza tym ten system, który istnieje na całym świecie, może istnieć tylko dlatego, że musi mieć wroga. Albo tym wrogiem jest jakieś inne państwo, w ten czas mobilizujemy się, żeby je zwalczać, albo musi mieć wroga w rodzaju na przykład epidemii. No bo musicie się sprężyć, bo musimy działać wszyscy razem, no a my was oskubiemy przy okazji, okradniemy was. To poszło na dobre cele, przecież my chcieliśmy zbożnie. Andy, zauważ, od samego początku oni domagają się immunitetu. Ten aktor sceny politycznej u góry, który bierze udział w forsowaniu złego, wadliwego, idiotycznego prawa, jest bezkarny. Jeszcze musimy mu za to płacić. Rozumiesz to? Na tym polega cały ten interes. I dlatego mamy tyle politologów, socjologów, psychologów, którzy nic nie umieją zrobić. Do zmywaka się nie nadają. Ale tutaj mogą dobrze działać. Stąd mamy tyle radnych, tylu radnych, tylu posłów i tak dalej, doradców posłów i tak dalej, bo oni nic nie potrafią zrobić. Oni umieją, nauczono ich tylko kraść z tego systemu państwowego.